Hej, cześć, siemanko. Dzisiaj dowiesz się, jak włączyć pięć G w iPhone czternaście. Zapraszam. Pierwszym krokiem jest odpalenie naszego iPhone'a. Następnie wchodzimy w ustawienia, dalej w sieć komórkową i tutaj zakładka opcje danych komórkowych i jak widać na samej górze głos i dane i tutaj wybieramy opcję pięć G on i w ten sposób jest już włączona sieć pięć G. Tutaj na dole, jak widać, jest tryb pięć G Auto, używa sieci pięć G tylko wtedy, gdy, gdy nie skraca to znacznie czasu pracy na baterii. Także jeżeli zależy nam, żeby bateria na dłużej trzymała, po prostu klikamy pięć G Auto i automatycznie będzie dostosowywać nam to. Możemy również wybrać pięć G on i w ten sposób cały czas będzie nam troszeczkę mocniej zżerać baterię, ale będziemy mieli cały czas pięć G. To już wedle Waszych uznań. W każdym razie włączamy ją tu albo tu, będziemy mieć pięć G. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hej hej.